Witajcie kochani, kolejna seria odbiorów z obozów. Ostatnio trafił nam się Torn, kompletując nam bohaterów pierwszego sezonu. I tylko czekają oni na ulepszenie. Zobaczmy, kto tutaj nam się z pana Elkanena wyczaruje. Hmm. Mam nadzieję, że jakieś soczyste cudeńko. Horgal. Horgal, kochani, no to idzie od razu na przemiał. Także zobaczymy za chwilkę, co trafi nam się z niego. Minął tydzień i Horgal dojrzał do tego, żeby wyciągnąć z niego coś dużo, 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 kochani, lepszego. Także nie przedłużając, Domincja. No, czy dużo, dużo, dużo lepsza, to nie wiem. No, ale na pewno nie gorsza. <laughs> Tylko że mam już parę tych Domincji, jedną zrobioną, druga gdzieś tam czeka, to jest chyba w ogóle trzecia. Eee, także cóż, e, przemielimy sobie kogoś kolejnego i zobaczymy, e, co za tydzień nam się z tego wykluje. Także zapraszam Was już za tydzień. I kolejny tydzień minął. Za trzy sekundy, dwie, jedna i już po tygodniu, kochani, szybko zleciało. E, widzicie, alert R C B. Będą w nocy piętnastego lipca były dawno, dawno temu burze. Mam nadzieję, że nic Wam nie zniszczyło i jesteście cali i zdrowi po tych burzach. Odbieramy Leonidas. No niestety. E, również chyba u nas nie pogra mm, za długo, bo przerobimy go za momencik na coś superowego. Kochani, czekamy kolejny tydzień. Zapraszam Was już za moment na odbiór z kolejnego tygodnia. Już jesteśmy w kolejnym tygodniu, kochani. Czas leci nieubłaganie. Jak to wszystko się szybko zmienia. E, widzicie, już oddziałów nie, nie przeszkalam. Zacząłem sobie szkolić trenerów, ponieważ już nie mam tak naprawdę oddziałów. Odbieramy tym razem z Leonidasa. Zrobiła się Kadilen. E, <laughs> jedyny plus taki, że e, jest szybka mana, ale ją mam chyba jedną na siedemdziesiątym, jedną na osiemdziesiątym. Także e, spokojnie to na razie mi chyba z zielonych wystarczy, bo widzicie, troszeczkę się tego wszystkiego nazbierało. E, no dobra, kogoś przeróbmy.
Tylko kogo? A, niech będzie Leonidas. Niech będzie Leonidas. No i cóż, kochani, zapraszam Was za tydzień do zobaczenia. I minął kolejny tydzień, kochani. Czas leci jak szalony. Nawet nie zauważyliście pewnie, kiedy ten tydzień minął. Ja również powiem Wam, szybko to wszystko leci. Oj, czy doczekamy się w końcu jakiegoś superowego bohatera? Powiem Wam tak, na innym koncie widziałem u znajomego. Tu mamy Atomosa, to za chwilę Wam powiem, bo to jest to, kochani. Bohater znowu zielony, ale z Atlantydy, także zaczynamy zbieranie drugiego sezonu. No, no, jest w końcu coś ciekawszego niż pierwszy sezon. E, także da się, e, da się, da się, da się, kochani. Cierpliwości. E, z Leonidasa nam to wyszło. Wracając do tego, u znajomego widziałem na koncie, kochani, pierwsze prze, w ogóle y, przeszkolenie bohatera. No, jakiś tam z pierwszego sezonu był wzięty, nieważne jaki. E, a wyszła od razu za pierwszym razem Mariana w kostiumie, kochani. E, także gratulacje dla mojego e, drogiego kolegi. Nie powiem wam kto to, ale naprawdę, naprawdę będzie miał super, super ekipę. E, no dobra, tym e, akcentem kończymy odbieranie. Za jak będzie coś ciekawszego, to złożymy to w całość. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, kochani.